Witam w nowym filmie. Dzisiaj niezbyt rozsądnie postanowiłem wybrać się na kawę do schroniska, a przy okazji zaprezentuję Wam nowy rower, jeśli uda mi się tam dojechać. Wow. No i czarny wojownik trochę walczy w tym śniegu. Obniżymy trochę ciśnienie w oponach. Ci z Was, którzy widzieli moją relację z Wisły 1200, wiedzą, że jestem specjalistą w obniżaniu ciśnienia w warunkach terenowych, szczególnie w amortyzatorach. Ostatnio była lipa z mikroprzygodami, bo trasy, które jechałem, były całkowicie przejezdne, także tym razem postanowiłem się poprawić i wracamy do dobrego zwyczaju wybierania tras, które są nieprzejezdne. Podjazd do schroniska to jeszcze pół biedy, ale jakoś będzie trzeba wrócić. Podjeżdżam teraz odcinkiem, który doskonale znają wszyscy uczestnicy Wisły 1200. Właśnie tą drogą zjeżdżamy ze schroniska. Pierwsze kilometry.
Obniżenie ciśnienia w oponach wyraźnie pomogło. Ci z Was bardziej spostrzegawczy na pewno zauważyli, że coś czarnego mi się przykleiło do ramy nad kołami. Długo tego szukałem w odmętach internetu. Okazało się, że to jest coś, co się nazywa błotniki. No i mi się takie przykleiły do ramy. Wielu z Was komentowało, jak mogę jeździć w terenie bez błotników. Nie mam żadnego problemu z tym, że się w terenie pobrudzę. Naprawdę. Jeśli ktoś z Was ma z tym problem, no to oczywiście to rozumiem, znajdujecie moją akceptację. Nie osądzam Was. I fajnie by było, jakbyśmy w tym światku rowerowym, turystyczno-rekreacyjno-zabawowym generalnie się nie osądzali. Bo po co? Robimy to dla przyjemności. Ktoś lubi jeździć na single speedzie, ktoś na odrestaurowanym starociu, a ktoś na rowerze za 50 tysięcy. Ktoś z błotnikami, a ktoś bez. Także teraz mam założone błotniki i założyłem je tylko z lenistwa. A to dlatego, że po ostatnich jazdach rower wracał z terenu za każdym razem tak brudny, że nawet ja nie mogłem na to machnąć ręką. To musiałem go wymyć. Więc stwierdziłem, że walczysz, walczysz. Jesus. Więc stwierdziłem, że założenie błotników sprawi, że nie będę musiał tak często myć roweru. A żeby pogodzić tych z Was, którzy są za i przeciw błotnikom, to najwyżej zrobię tak, że zostawię tylko jeden błotnik. Jeszcze nie wiem, czy ten z przodu, czy ten z tyłu. To samo dotyczy tych, którzy uważają, że okulary muszą być założone na pasek od kasku albo pod pasek od kasku. Po prostu z jednej strony założę pod pasek, a z drugiej na pasek. Win-win. Wszyscy szczęśliwi. Tutaj pod tymi zwałami śniegu jest taki placyk szutrowy, z którego w lipcu kilkaset osób wystartuje na Wisłę 1200. Polecą tam w dół. No a ja muszę tutaj spróbować podjechać do schroniska tędy. Raczej będzie licho z tym podjazdem.
No, już jestem prawie w schronisku. I teraz się zastanawiam, czy zmontować to tak, że wjechałem bez zatrzymania, czy jednak zmontować tak, jak było naprawdę. Niestety zarządzam odwrót. Plan był taki, żeby wypić kawę w schronisku i udać się dalej w tamtą stronę i szutrami pokręcić się tutaj wokół Baraniej Góry. No ale bez sensu to jest w takich warunkach. W sumie ta droga do schroniska nie była taka zła. Kilka gorszych fragmentów. Na większości spokojnie było jakiś tam skrawek asfaltu, po którym można było jechać. Teraz krótki podjazd na Stecówkę i potem znowu w dół. Nie powiem tego głośno, powiem bardzo po cichu, tak żeby nikt nie słyszał. Ale te błotniki nawet całkiem nieźle dają radę. W ogóle mnie nie pochlapało. Kurde.
Nowy rower na ultramaratony, Merida Silex, rama aluminiowa, karbonowa sztyca, karbonowy widelec, konfiguracja fabryczna, czyli koła 700C, opony Maxxis Rambler 38 mm szerokości. Jeśli chodzi o sprzęt, to mamy tutaj pełnego GRX-a, hamulce hydrauliczne, napęd 2x11. No i pewnie wielu z Was zorientuje się, że osprzęt w tym rowerze jest dokładnie taki sam, jak mam w drugim rowerze. Dlaczego tak? Właśnie dlatego, że chcę zrobić na własny użytek porównanie tych dwóch konstrukcji. Przede wszystkim chodzi mi o porównanie materiałów ramy, czyli aluminium i stali. Mam dwa rowery, między którymi mogę bez problemu wymieniać koła. Są te same kasety, te same napędy, te same hamulce tarczowe i obie ramy przyjmują nawzajem te koła, które mają w tej chwili pomontowane, czyli mogę zmienić do tamtego roweru koła z Meridy, te w rozmiarze 700C i na odwrót tamte koła 650B z oponami 47 też tutaj się mieszczą. Dodatkowo zmieniając mostek na mostek amortyzowany, mogę tak naprawdę sprawić, że te dwie konfiguracje będą różniły się tylko ramami. No oczywiście geometria tych ram jest nieco inna, także to nie będzie takie porównanie 1 do 1. Przez długi czas byłem nastawiony na to, że chcę mieć ramę karbonową i chcę mieć karbonowy rower. Stanęło na aluminium i w sumie się teraz cieszę, bo jak zacząłem analizować przypadki i wypadki różnych osób, które uszkadzały ramy karbonowe w transporcie, to nawet nie chodzi o jazdę, bo jestem przekonany, że w trakcie jazdy, w trakcie użytkowania ramy karbonowe są sprawdzone i godne zaufania. Natomiast widziałem, jak wyglądały ramy karbonowe po transporcie na przykład lotniczym albo po transporcie w innych środkach transportu publicznego, nazwijmy to, w trakcie różnych wypraw. Widziałem, jakie szkody, jakie w zasadzie totalne zniszczenia miały miejsce w takich ramach. Polecam obejrzeć film Francisa Cade'a. Francis Cade pojechał sobie na wakacje z dziewczyną, zabrali tam dwa rowery karbonowe i po prostu oba rowery zostały w trakcie transportu w samolocie zmasakrowane. Ramy zostały tam w zasadzie powyłamywane, fragmenty ram, rowery się nie nadawały do jazdy. To nie znaczy, że aluminium się nie da uszkodzić w transporcie, z pewnością się da, ale myślę, że trzeba się trochę bardziej postarać. Także w takim turystycznym, bikepackingowym użytkowaniu To aluminium moim zdaniem na pewno wygra z karbonem. Właśnie z tego powodu. No stal na pewno będzie bardzo wytrzymała i mniej problemowa, jeśli chodzi o takie zniszczenia. No ale znowu tutaj mówimy o dużo, dużo wyższej cenie, jeśli chcemy mieć naprawdę wysokiej jakości ramę stalową. No ale to takie filozofowanie, w sumie mało istotne, najważniejsza jest jazda na rowerze. Także tyle na dzisiaj. Tyle na dzisiaj, kończę te moje wywody. Dzięki za oglądanie, widzimy się następnym razem.